Dziękujemy, wełniaczku. Dzień dobry.
Dziękujemy. Dzień dobry, tutaj reporter Kaktusik i Lodzia.
Witajcie.
Dzisiaj będziemy przestawiać zegarki, tylko zapomniałam, jak to się robi.
No właśnie, bo już za 3 dni trzeba przestawić zegarki i chcielibyśmy dzisiaj poćwiczyć. Ja pamiętam, że się przestawia albo do przodu, albo do tyłu, ale jak ci tym razem mamy przestawić, pamiętasz?
Myślę, że możemy do przodu.
To chodź, to robimy. I co, dobrze?
Nie, za blisko.
Nie mieści się w kadrze.
Teraz trochę w bok może, co?
To chodź, może a w bok?
W bok albo tak?
Nie.
Nie, też źle.
Nie, uciekło z kadru zupełnie. Słuchaj, może damy do tyłu. Coś pamiętam, że do tyłu.
Tak, tak, do tyłu. No to ciągle nie jest to.
Za mały teraz jest.
No.
To może, wiesz co, może go obrócimy na plecy. O, nie wyszło nam.
Chyba na brzuch.
Na brzuch poleciał. Dobra, to chodź go postawimy teraz prosto. O, teraz jest na plecach. Czy może teraz jest dobrze? Nie, słuchaj, cały czas jest czas zimowy.
No. Właśnie.
Dobra, to wiesz co, to może go postawimy z powrotem i poprosimy widzów.
Tak. Nie wiemy, jak go się przestawia. <laughs>
Może podpowiedzcie nam w komentarzach, bo tu zostały tylko 3 dni.
Tak. Tak, właśnie.
Musimy być na czas. No i co jeszcze?
I zostawcie łapkę w górę.
Oczywiście. Do zobaczenia.
Ła! Ups, powinnam spadać w dół. Ła!